Wojna. Zawsze wydaje się odległa, zawsze dotyczy kogoś innego. Ale co się dzieje, gdy wojna nadchodzi u naszych drzwi? 24 lutego 2022 roku. Dzień, który zmienił oblicze świata. Dzień, w którym świat dowiedział się, że nie ma już zwykłych konfliktów. Że wojna stała się czymś bardziej osobistym. Nie chodzi już o granice, zasoby czy polityczne ambicje. Chodzi o przyszłość Europy, świata, ludzkości. Aby zrozumieć, jak doszło do tej katastrofy, musimy cofnąć się o 30 lat.
Teraz o innym wydarzeniu dnia, potężnej demonstracji w Moskwie.
Nie spodziewano się, że demokraci poderwą na manifestację tak wielką rzeszę ludzi. Mimo zmęczenia i apatii, na hasła precz z dyktaturą, precz z czerwonym terrorem, precz z oprawcami narodu litewskiego odpowiedziało 500 000 Moskwian. Na czele niedzielnego pochodu deputowani demokraci, profesor Jurij Afanasjew, walczący prokurator Telman Gdlian, więzień łagrów ksiądz Gleb Jakunin, wiceprzewodniczący Moskwy Siergiej Stankiewicz. Z trybuny padają słowa o solidarności Rosjan z Litwą, słowa potępienia jej oprawców, wotum nieufności dla Gorbaczowa, żądanie dymisji prezydenta, który godzi się na odradzanie totalitaryzmu. Faszyzm nie przejdzie, dyktatura nie przejdzie, demokracja zwycięży.
Lata 90. Po rozpadzie Związku Radzieckiego Ukraina zaczynała swoją drogę do niepodległości. Kiedy jedno imperium się kończy, w jego miejsce pojawiają się pytania o tożsamość, granice i relacje z sąsiadami. Tak też Ukraina, z jednej strony wciąż zanurzona w rosyjskim dziedzictwie, z drugiej nieśmiało szukająca swojej tożsamości na Zachodzie. To było jak taniec na cienkiej linie, w którym każda decyzja mogła sprowadzić nieoczekiwane konsekwencje. W 2014 roku, kiedy Janukowycz, prorosyjski prezydent, starał się zablokować podpisanie umowy stowarzyszeniowej z Unią Europejską, Ukraina stanęła przed dylematem. Wschód czy Zachód? Wynik? Majdan. Setki tysięcy Ukraińców wyszły na ulicę, domagając się zmiany. Jednak po tym protestach nikt nie mógł przewidzieć, że kraj, który dopiero co zaczynał swoją drogę, stanie się polem bitwy nie tylko dla Wschodu i Zachodu, ale również dla dwóch idei. Rosja, jak stare imperium, nie mogła zaakceptować tej zmiany. Po Majdanie postanowiła działać. Krym, bogaty w surowce naturalne, strategicznie położony, stał się symbolem imperialnych ambicji Putina. Ale to nie był tylko Krym. To była wojna o przywrócenie dawnej świetności Rosji.
Donbas, region, który miał być rozbity przez prorosyjskich bojowników, stał się otwartą raną, którą Zachód ignorował przez lata. Świat patrzył, ale niewielu było gotowych, by działać. To jednak Zachód, zwłaszcza Niemcy, podjął najbardziej kontrowersyjny krok. Zależność od rosyjskiego gazu była jak uzależnienie od narkotyku. Wiedziano, że to niebezpieczne, ale uzależnili się od tego, by utrzymać gospodarki na powierzchni. Nord Stream 2, gazociąg, który miał bezpośrednio połączyć Rosję z Niemcami, stał się symbolem tego, jak Zachód był gotowy ignorować ludzkie tragedie i agresję, by nie zakłócać swoich własnych interesów energetycznych. Niemcy, które były jednym z głównych graczy w UE, nie potrafiły wyrwać się z tego kręgu uzależnienia, podczas gdy Ukraina płaciła krwawą cenę za swoje prawo do wolności. Polska, w odróżnieniu od Niemiec, odpowiedziała w sposób, który stał się symbolem europejskiej solidarności. Na granicach Polski stawali ludzie, którzy nie czekali na polityków, ale pomagali, otwierali swoje domy i serca. Polska, jako kraj na froncie tej wojny, przyjęła ponad 3 miliony uchodźców z Ukrainy, stając się symbolem nadziei w mroku wojny. Ale Polska to nie tylko pomoc humanitarna, to również pomoc militarna, która zaczęła docierać do Ukrainy w sposób, jakiego nie spodziewał się Putin. A Ukraina, mimo tego, że wydawała się być na krawędzi upadku, zaczęła udowadniać światu, że jej opór jest nie tylko militarny, ale i symboliczny. Każdy dzień walki był odpowiedzią na te wszystkie pytania o sens wojny, o przyszłość Europy. Ukraina nie walczyła tylko o siebie. Walczyła o przyszłość tego, co nazywamy Zachodem, o wolność, o wartości, które były zagrożone przez jeden z ostatnich wielkich reżimów autorytarnych w Europie. Ale wojna nie toczy się tylko na polu bitwy. Jest to wojna idei, wojna o wpływy. Cały świat patrzy, jak potężni gracze próbują ocenić, który sposób postępowania jest najlepszy. Kiedy Putin mówi, że wojna jest własnym interesem Rosji, jaką wartość mają te słowa? Czy to jeszcze geopolityka, czy już raczej filozoficzna walka o to, kto będzie miał prawo kształtować porządek świata w XXI wieku? Co więc pozostaje, kiedy wojna wchodzi na tę nową, bardziej brutalną fazę? Pytanie nie brzmi już tylko, jak się zakończy, ale kiedy. To nie jest tylko wojna w Ukrainie. To wojna, która wpływa na przyszłość geopolityczną całej Europy i świata. I tylko czas pokaże, czy Zachód zareaguje odpowiednio, zanim będzie za późno.